O tej porze roku najprościej szukać ich na straganie.
Wszystkie. Wszystkie witaminy, jakie potrzeba.
Prowitamina witaminy A, czyli beta-karoten, jest we wszystkim, co czerwone, pomarańczowe czy żółte. Witamina C ukrywa się w kapustach, jagodach i cytrusach. E jest na przykład w tym i w tym. Naturalne witaminy trudno przedawkować, bo nikt nie jest w stanie zjeść na przykład naraz kilkunastu kilogramów marchewek. Z witaminami zamkniętymi w tabletkach lepiej jednak uważać, tak twierdzą nawet producenci witamin.
Duże dawki witaminy A są niewskazane dla kobiet w ciąży, mogą wywoływać efekt teratogenny, czyli uszkadzać płód.
Wszystko dlatego, że syntetyczne, stworzone przez człowieka witaminy są podobne, a nie takie same jak prawdziwe.
Pamiętajmy o tym, że nawet jeżeli coś jest bez recepty, to nie może to być bezkarne i w dawkach nieograniczonych.
Tymczasem z doświadczeń farmaceutów wynika, że niektórzy łykają witaminy jak cukierki, nie patrząc na skutki.
Witaminy po przedawkowaniu, nie wszystkie, ale większość, no dają jakieś tam poważne skutki uboczne.
To nie zabija od razu. To zabija powoli. Krok po kroku.
Skutki uboczne mogą być znacznie poważniejsze niż te, o których do tej pory wiadomo.
Witaminy mogą zabić. Mogą zabić. Mogą wyrządzić człowiekowi dużo szkody. Choć intencja ich brania jest zupełnie inna.
Niestety potwierdzają to najnowsze badania. Amerykanie wykryli, że witamina C wcale nie działa na przeziębienie, ale zwiększa u cukrzyków ryzyko stwardnienia tętnic. Witamina E nie zmniejsza, lecz zwiększa ryzyko zawału, a beta-karoten, który miał zabezpieczać osoby palące przed rakiem płuc, może nowotwór wywołać. Profesor Andrzej Górski wcale nie jest odkryciami Amerykanów zaskoczony.
Moda na takie rozmaite apteczne cudeńka jest łatwo wytłumaczalna. Za tym się kryją po prostu pieniądze.
Lekarze przyznają, że już najwyższy czas, by wiele witaminowych mitów obalić.
Efekt może być taki, że witamina A, która rzeczywiście ma pewne funkcje przeciwutleniacza, poprzez to, że gromadzi się w wątrobie, niszczy inne systemy, które działają jako przeciw, naturalne przeciwutleniacze.
Właściwie korzystając z tego, co prawdziwe, można o tym, co sztuczne, zupełnie zapomnieć.
Wiadomo, że witaminy są potrzebne, są niezbędne do prawidłowego metabolizmu i procesów zachodzących w naszym organizmie i w związku z tym muszą być dostarczane. I oczywiście najlepiej, żeby to były naturalne witaminy.
Trzeba korzystać póki czas, bo właściwie już można powiedzieć, że jesień idzie. Wszystko, co w nadmiarze, może zaszkodzić, dlatego wyników amerykańskich badań nie należy traktować jak wyroku na witaminy, a raczej jak apel o rozsądek. Marzanna Zielińska, Fakty.